Ciekawostek na temat kosmetyki. 1. Mikroalgi są bogate w składniki odżywcze i mają zdolność do produkcji kwasu hialuronowego, co sprawia, że są chętnie stosowane w kosmetykach przeciwstarzeniowych. 2. Miód manuka produkowany w Nowej Zelandii zawiera silne właściwości antybakteryjne i przeciwzapalne, co sprawia, że jest stosowany w produktach do pielęgnacji skóry problematycznej. 3. Krem BB pochodzi z Korei i początkowo był stosowany przez chirurgów plastycznych do łagodzenia podrażnień po zabiegach. 4. Perfumy składają się z trzech głównych nut: głowy, serca i bazy, gdzie nuta głowy to pierwsze wrażenie, nuta serca to trwały zapach, a nuta bazy to podstawa zapachu. 5. W średniowieczu makijaż był często uważany za coś kontrowersyjnego i związane z nim praktyki były czasem potępiane przez społeczeństwo. 6. W kuchni znajdziesz składniki do domowych maseczek, np. miodu, jogurtu czy awokado, które doskonale nadają się do nawilżania i odżywiania skóry. 7. Perfumy Chanel nr 5 są uważane za jeden z najbardziej kultowych zapachów na świecie, a ich receptura pozostaje niezmieniona od momentu wprowadzenia na rynek w 1921 roku. 8. W niektórych ekskluzywnych kosmetykach, jak kremach czy maskach do twarzy, znajdziemy złoto koloidalne, które ma działać przeciwstarzeniowo i nawilżająco. 9. Pierwszy lakier do paznokci pojawił się w Chinach około 3000 lat temu, początkowo w formie mieszaniny wosku, białka, żywicy i barwników roślinnych. 10. Najdroższy zapach na świecie, Golden Delicious od Donna Karan New York, kosztuje około 1 miliona dolarów za flakon, a jego opakowanie wykonano z 14-karatowego białego i klasycznego złota. Buteleczka nosi na sobie 2700 białych diamentów.